Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu.
Ja dostałem brawa, ty nie. W imieniu organizatorów pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Oskara Kolberga w Kościanie z panią dyrektor Małgorzatą Andersz na czele mam zaszczyt powitać wszystkich zaproszonych gości na uroczystości obchodów stulecia pierwszej matury.
Dzisiejszy koncert nosi nazwę Absolwenci Absolwentom. Lubię wracać w strony, które znam. Czas nieubłaganie biegnie do przodu i z przeszłością człowiek rozstaje się na zawsze i wrócić do niej może tylko wspomnienie.
Dziś jako ludzie dojrzali wracamy do tej odległej przeszłości, wracamy do szkoły, z którą była związana nasza młodość, nasze najlepsze lata i nasze najlepsze marzenia.
Aby wzruszającymi wspomnieniami spłacić dług wdzięczności, jaki mamy wobec tej szkoły i wobec ludzi, którzy całe swoje życie poświęcili, aby ją stworzyć i rozwinąć z pożytkiem dla nas i dla całego kraju.
Ale to był mój tekst.
Ale ja byłem szybszy.
No, to już widzę, że nie będzie łatwo. Oj, wy młodzi, nic tylko niszczyć. Wszystko tylko burzyć. Na kolanach powinniście dziękować starszym za to, co dla was zrobili. Zrobiliśmy.
Myślę, że czas na rozpoczęcie koncertu. Niech piosenka przeprowadzi nas przez tajniki bycia licealistą, niezależnie od pokolenia i roku, w którym zdawało się maturę. Ja zdawałem w tym roku, a ty?
No to wspominajmy. Zapraszamy do wysłuchania pierwszego utworu. Sen o Warszawie. A dzisiaj o Kościanie. Muzyka.
Czesław Niemen.
Słowa. Marek Gaszyński. Ten utwór w wykonaniu całego zespołu. Kolejny utwór to Chwile.
A, to to akurat wiem. Andrzej Zaucha i Hanna Banaszak.
A jak nazywa się ten utwór w oryginale?
Feelings. Czy, czy to jakaś matura, czy co? Ja, ja właśnie ją zdałem.
Oby, oby.
To piosenka z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku napisana przez brazylijskiego piosenkarza Maurice'a Alberta.
My zaś usłyszymy ją w wykonaniu Darii Kaczór-Boś oraz Marka Smelkowskiego. Zapraszamy!
Zapraszamy!
Mam tak samo jak wy, miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni zostawiłem tam kolorowe sny.
Kiedyś zatrzymam czas i na skrzydłach jak ptak będę leciał co sił tam, gdzie moje sny i kościańskie kolorowe dni. Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas kościański dzień.
Chwile, barwne krajobrazy, które wiatr unosi, przeszłość bez dat. Chwile, krajobrazy wspomnień i krok za krokiem wiodą mnie na dobre i na złe. O, chwile są kalendarzem wspomnień i krok za krokiem wiodą mnie na dobre i na złe. O, chwile, o, chwile, o, chwile, na dobre i na Hej, za rok matura, za pół roku.
Już niedługo, coraz bliżej, za pół roku. Minęła studniówka z wielkim hukiem. Czas ucieka i matura coraz bliżej. Za miesiąc matura, dwa tygodnie. Już niedługo, coraz bliżej, dwa tygodnie. Oj, za dzień matura, oj, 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 za godzinę. Już niedługo, coraz bliżej, już za chwilę. I co teraz? Znów za rok matura, za rok cały. Już niedługo, coraz bliżej, za rok cały. Już niedługo, coraz bliżej, za rok cały. Trudno serce okłamywać, bo mądrzejsze jest niż ty. Trudno sercu się Sprzeciwiać, gdy wyrywa się i drży. Jeszcze nie wiesz, kto on taki, ten twój miły, ten twój ktoś. A już miłość daje znaki, że się w życiu stało coś. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. Drugi znak to słodki lęk, trzeci znak piosenki dźwięk, co się splata w sen, złoty sen. I tylko oczy zamglone pokaż, wtedy na pewno już wiem, że kochasz. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. I tylko oczy zamglone pokaż, wtedy na pewno już wiem, że kochasz. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. Jednego serca i rąk białych dwoje, co by mi oczy zasłoniły moje. Bym zasnął słodko, marząc o aniele, który mnie niesie w objęciach nieba. Jednego serca tak mało mi trzeba, a jednak widzę, że żądzę za wiele. Ten ktoś ponoć słyszał, że ktoś
Ktoś inny słyszał, jak on mówił dzisiaj, że kocha ogromnie. Ja pokochałam, lecz serce złamałam, bo wyszło na jaw, że chodzi nie o mnie. He, he. Uwierzyłam mu, choć język ludzki czasem przypomina psa, co zerwał się z łańcucha ciemną nocą. Prawda z ust do ust jest całkiem inna, bo nie ludzie słowa, ale słowa ludzi niosą. Żadna plotka dziś już nie zaszkodzi. Pamiętaj to, co mówią ci. Przez dwa oczy ich język lata, lata jak łopata. Ich język lata, lata jak łopata. Ich język lata, lata jak łopata. Ich język lata, wciąż lata jak łopata.
Now with passion in your eyes, there's no way we could disguise secretly. So we'll take each other's hand, those we seems to understand, you're just see. Just remember,
You're the one thing
I could give enough of.
So I tell you something.
This could be love, because I have the time of my life. No, I never felt this way before. Yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you. Hey, baby.
With my body and soul, I want you more than you'll ever know.
So we'll just let it go, don't be afraid to lose control. No.
Yes, I know it's on your mind when you say, stay with me tonight.
Stay with me, just remember, you're the one thing
I can't get enough of.
So I'll tell you something. This could be love, because I have the time of my life. No, I never felt this way before. Yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you.
I only want to see you laughing in the purple. I never wanted to be your weekend lover. I only wanted to be some kind of friend. Yeah. Baby, I could never steal you from another. It's such a shame our friendship had to end. Purple rain.
Wesoły jestem, wesoły i śmieję się do łez. Choć jesień już na poły, kwitnący czuję bez. Wesoły jestem, jary, choć idą czasy burz. Widzę z otuchą wiary kwitnących ogród róż. Wesoły jestem, świeży, cóż to na marach trup. To ciało tylko Lecz duch jak ognia słup. Wesoły jestem, wesoły, śmieję się do łez. Choć jesień już na poły, kwitnący czuję bez. Wesoły jestem, jary, choć idą czasy burz. Widzę z otuchą wiary kwitnących ogród róż. Wesoły jestem, świeży, cóż to na marach trup. To ciało tylko leży, lecz duch jak ognia słup. Już słyszę, biją dzwony wysoko w niebie strop. Trup dawno pogrzebiony, duch niesie pełen snop. A który jestem żywy, czy ten, co leci wzwyż? Czy ten, co zmarł szczęśliwy, ściskając w dłoni krzyż?
Nic dwa razy się nie zdarza i nie starzy z tej przyczyny. Zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli najtępszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata.
Lubisz, lubisz wracać tam, gdzie byłaś już.
Pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać z myślą, czy, czy nie stanie w nich czasami tamten chłopak ze skrzypcami. Lubię wracać w strony, które znasz, do mej twarzy zbliżyć twoją twarz, by się przejrzeć w niej, odnaleźć w niej choć wynikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz.
Proszę Państwa, absolwenci absolwentom. Proszę Państwa, pora przedstawić naszych scenicznych absolwentów.
Karolina Boguś, absolwentka tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć.
Joanna Dudkowska-Urbaniak, absolwentka dwa tysiące dwa.
Gabriela Itkowiak, absolwentka dwa tysiące dwadzieścia.
Daria Kaczór-Boś, absolwentka dwa tysiące
Karolina Kończal, absolwentka dwa tysiące dwa.
dwadzieścia. Marek Smelkowski, absolwent tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem.
Jacek Zjawin, absolwent tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem.
Tomasz Boguś, nauczyciel chemii.
Gościnnie Chuck Frazier.
Mikołaj Lisowski, perkusja.
Mateusz Urbaniak, piano i Hammond.
Realizator dźwięku i oświetlenia Tomasz Maciejewski, absolwent dwa tysiące czternaście.
Arkadiusz Wesołek, absolwent tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa.
Oraz Maciej Wesołek, absolwent dwa tysiące dwudziesty trzeci. Proszę Państwa, bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy.
Szanowni Państwo, dokładnie rok temu zwróciłam się do genialnej artystki pani Joanny Dudkowskiej o zorganizowanie takiego spotkania, absol- koncertu Absolwenci Absolwentom. Pani Joanno, bardzo dziękuję. Dziękuję wszystkim fantastycznym, znakomitym artystom, którzy zechcieli pro publico bono po prostu przyjechać z różnych stron, z różnych miast, poświęcić cały rok na próby i wykonać coś takiego fantastycznego. Naprawdę bardzo dziękuję, bardzo dziękuję też gościom. Cudowny koncert. Mnóstwo pracy, mnóstwo wysiłku. Pani Joanna raz po raz mnie informowała, że znów mają próby. Także to było coś niesamowitego. Jesteście Państwo znakomici, jeśli w ogóle mogę tak powiedzieć. Myślę, że genialni Państwo.